Konflikt rozgorzał i objął przestworza, zwiastując, że skończy się źle. O nie! Wejście smoków rozpocznie dziś się!
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed Państwem seria o nazwie Puk Puk Otwieram. Otworzymy sobie dziewięć pakiecików kart. No to zaczynamy. I już widać, że początek słaby. Niestety. Ale miejmy nadzieję, że to się poprawi. O, Epic. Sprawdźmy go.
Epicka karta.
Hmm. Zostawię bez komentarza. Sami ocencie. No cóż. Cóż, cóż, cóż. Moi mili. No i takie mamy oto karty. Sporo powtórek. Praktycznie w każdym pakiecie. Aj, otworzyłem szybciej. Nic nie szkodzi, zdarzyło się. Powtórki. To kolejne moje imię. <laughs> Dawać te rary. Coś fajnego, czy bidy? Sami widzicie. Legendy nie było. I nie ma. A czy będzie? Śmiem wątpić. A jeśli już, to na pewno nie tak prędko. Może tu coś będzie fajnego na pocieszenie? Nie. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!